Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars i dawno żadnego odcinka z Brawl Stars, moi drodzy, nie było, a w dzisiejszym odcinku, który jest dosyć ważny, ponieważ jest to odcinek sneak peekowy, sobie sprawdzimy nowe skinki, które mają wyjść w tej aktualizacji oraz jeden skin, który jest za darmo i będzie do wygrania, moi drodzy, ale jeszcze zanim do tego przejdziemy, to chciałbym was poinformować, że od następnego update'u będę nagrywał odcinki z Brawl Stars na moim drugim kanale, na kanale Panda Off. Robimy reaktywację tamtego kanału, więc tam będą się pojawiać odcinki z Brawl Stars. Będą tam odcinki sneak peekowe, wszystkie jakieś live'y z Brawl Stars, wszystkie odcinki z Brawl Stars, jeżeli będą jakieś challenge, jak będę chciał coś nagrać z Brawl Stars, będzie się tam pojawiało. I moi drodzy, jak wiecie, mam do rozdania te skiny właśnie, które były pokazane w Brawl Talku. Brawl Talka oglądałem, ale nie nagrałem wam odcinku z niego, ponieważ mnie nie było wtedy w domu, ale wiecie, o który skin chodzi, no to jeżeli chcecie go wygrać, moi drodzy, no to wbijajcie sobie na mój drugi kanał, na kanał Panda Off, zostawcie tam suba i wśród osób, które zasubskrybują mój kanał, wrzucę też tam relację, tak, znaczy nie relację, tylko wrzucę tam takiego posta na społeczności. Wszystkie osoby, które zasubskrybują mój kanał Panda Off i napiszą komentarz pod tym postem, będą mogły wygrać właśnie tego skinka, a my już sobie przechodzimy do odcinka i pokażę wam, kiedy wyjdą skiny oraz ile one będą kosztować. A więc, moi drodzy, pierwszym skinem jest skin do Poco i jest to skinek Desperado Poco. Powiem wam, że on mi się nawet podoba, jest dosyć fajny i jest to w dodatku skinek z karnetu, więc to jest taki plus, że ten skin jest z karnetu, więc no jest ładny, a zazwyczaj te skiny z karnetu jakieś nie są mega zarąbiste, więc dajmy sobie wypróbuj i zobaczmy, jakie on ma ataki. Też bardzo ładna tutaj ekran ładowania. Roboty są zmienione, bo oczywiście to też dawali znać w Brawl Talku. Jeżeli ktokolwiek by się pytał, jak oceniam Brawl Talka, no to zaraz wam powiem, tylko najpierw sobie sprawdźmy. On takie podkowy ma jakby pod atakiem, nie wiem, czy zauważyliście, ładnie to wygląda. Powiem wam, że skinek naprawdę spoko. Zobaczmy atak. Atak też fajny, jeszcze takie, co to było? Chyba jakieś to były, moi drodzy, tak mi się wydaje, że jakieś kaktusy. Tak, jakieś kaktusy chyba tutaj rozrzuca, ale sprawdźmy sobie może w tą stronę, dając super atak. Tak, jakieś kaktusy. Dobra, skinek naprawdę bardzo fajny, mi się podoba, jeszcze jest w karnecie, więc naprawdę spoko. I moi drodzy, jeżeli chodzi o Brawl Talka, no to oglądałem go. Uważam, że jest on fajny, też spoko, że powiedzieli, jakie plany wprowadzają na przyszłość. No ale dopóki tego nie wprowadzą, no to ciężko, żeby zobaczyć, czy do tego dojdzie, czy nie, no bo oni nawet chyba z 3 lata temu mówili, no nie, dobra, 3 może nie, ale z 2 lata temu mówili o wojnach klubowych, a wiecie, kiedy one zostały wprowadzone, więc to trochę trwa, zobaczymy, co będą wprowadzać, ale moim zdaniem fajny Brawl Talk był. Dobra, teraz sobie przechodzimy do kolejnego skina, jest to skin z Power League. Dobra, moi drodzy, a więc mamy skina Bandytka Lola, ten skinek jest też bardzo, bardzo fajny, podobają mi się kolory na nim, jest naprawdę mocny, tym razem Lola ma, to jest chyba wilk, tak mi się wydaje, albo jakiś groźny, groźny pies, ale ja bym strzelał w wilka.
Bardzo fajny skinek i naprawdę śmieszne jest to, że ona za każdym razem jak ma jakiegoś skina, to jest jakieś inne zwierzę, więc no ciekawie to wymyślili, ale skinek naprawdę bardzo fajny, no to jeżeli jest z Power League'a, no to wiecie, ile on będzie kosztował, 25 tysięcy Star Pointsów najprawdopodobniej, tak jak to zawsze bywa. No i sprawdźmy sobie tą naszą Lolę, ok, ataki ma ładne, takie różowo-niebieskie, spoko to wygląda. Sprawdźmy sobie jeszcze, jak rzucimy ulta, czy coś się zmienia, chyba podczas rzucania ulta taki trochę inny kolorek był. No taki kapelusz wyleciał, fajnie, fajnie to wygląda moim zdaniem, naprawdę skinek bardzo, bardzo fajny. I przejdźmy sobie do pierwszego skina za gemy i będzie to skin do kruka. Mamy następnego skina kościanych kruk, moi drodzy, on jest z koszmarnego gangu. Powiem wam tak, jest on naprawdę groźny, wygląda na mega groźnego, ciekawy jest ten kruk. Powiem wam, że skiny w tym update'cie są naprawdę mocne. Fajną ma taką pelerynkę tutaj, skinek jest mega, mega spoko moim zdaniem. No i jeżeli chodzi o cenę tego skina, to będzie on kosztował 149 gemów, więc troszeczkę trzeba będzie na niego wydać, moi drodzy. I wyjdzie on 16 września, więc 16 wrzesień i 149 gemów. A teraz przejdźmy sobie do wypróbowania tego to skina. Dobra, jakie on ma tutaj ataki? Takie, kurczę, jakby pogrubione troszeczkę wizualnie na pewno, no bo raczej nie będzie to zmieniało ataku, ale trochę pogrubione są te ataki. No i oczywiście no takie zielono-niebieskie, ale chodzi mi o to, że takie większe się wydają. Uuu, ej, nie no, ulcik jest mocny. Sprawdźmy sobie tak, patrzcie. Ulcik jest mocny, nie, ulcik jest mega mocny. Ulcik mi się mega podoba, więc naprawdę fajne, fajne tutaj dodają te animacje do tych skinów. Kościany kruk, przypominam, 16 września, 149 gemów i przejdźmy sobie teraz do Leona, który jest chyba halloweenowy, tak mi się wydaje. Dobrze pamiętam, że jest halloweenowy Leon, moi drodzy. I w ogóle nie wiem, czy pamiętacie, ale był kiedyś Wilkołak Leon, on też był właśnie halloweenowy i teraz mamy znowu skina halloweenowego do Leona, jest to po prostu halloweenowy Leon. Skinek akurat ten mnie jakoś bardzo nie powala, podobają mi się znowu kolory, na przykład kolor tego języka i generalnie tako biało-niebieski, ja mniej więcej lubię takie kolory, więc to jest spoko. Skin będzie kosztował 49 gemów, moi drodzy, no i on wyjdzie oczywiście tam w Halloween, więc jakiś koniec października. No i dobra, wypróbujmy sobie go, zobaczmy, jak on się będzie prezentował. Na Halloween będzie też więcej skinów, jak dobrze pamiętam z Brawl Talka, tylko one zostaną pokazane w przyszłym update'cie, więc mamy dopiero taki pierwszy sneak peek. Okej, czym on rzuca? On rzuca jakimiś dyniami? Co to w ogóle jest? Pokaż mi to.
Nie wiem, co to jest, albo takie torebki na cukierki, tak mi się wydaje. Sprawdźmy sobie, jak znika. Okej, takie dwa nietoperze były, tak mi się wydaje, ale sprawdźmy sobie jeszcze raz. Ale fajna animacja również. No i taki duch jeszcze odleciał, spoko. Animacje mają naprawdę ładne te skiny, podoba mi się to, że tyle pozmieniali, animacje ma naprawdę spoko. Przejdźmy sobie do kolejnego skina, jest to Stonk Spam, ten skinek jest naprawdę mocny. Dobra, moi drodzy, a więc mamy skina Stonk Spam, no to jest memiczny skin Stonksa, więc jest naprawdę mocna i skinek będzie kosztował jedynie 49 gemów, więc tyle co Leon i wyjdzie ona, już wam mówię, moi drodzy, 9 września, więc naprawdę szybko wyjdzie. 9 września, no to już jest niedługo, więc spoko. No i sobie wypróbujmy oczywiście tego skinka, zobaczymy, jak się nim gra. Lecimy i później sprawdzimy sobie najmocniejszego skina. Jest to skin do Mortisa, gdzie tam jakiś pakiet był cały, w ogóle pokazywali w Brawl Talku, więc to jest ciekawe. Czym ona wali? Aha, <laughs> takimi strzałkami jak na giełdzie. Ej, nie, ten skin jest zbyt mocny. Ten skin jest zbyt mocny. Nie, no ja muszę mieć Stonk Spam. Ja kupuję Stonk Spam, widzowie. Jak tylko będzie Stonk Spam, to proszę mi powiedzieć, że ja powiedziałem, że ją kupię, bo jest mocna. Stonk Spam muszę mieć. Nie, ja muszę mieć Stonk Spam. Ona wali jakimiś normalnie strzałkami. To jest zbyt OP po prostu. Nie, ja muszę mieć Stonk Spam. Stonk Spam kupuję na 100%, więc bardzo fajny skinek. 49 gemów to nie jest dużo. I przejdźmy sobie teraz do skina, moi drodzy, Mecha Mortisa, a później zostanie nam oczywiście ten skin, który będzie za darmo do rozdania dla was, więc wbijajcie na kanał Panda Off, zostawcie suba, żebyście mogli go wygrać. Dobra, moi drodzy, a więc mamy tutaj Mecha Mortisa. Jest on takiego oto koloru, ale mamy też jeszcze jasnego Mecha Mortisa i mrocznego Mecha Mortisa. Z tego co wiem, to te kolory będą do dokupienia, ale ten główny skinek to będzie ten fioletowy właśnie i w sumie najbardziej mi się on chyba podoba, więc sobie i tak sprawdzimy po prostu tego, bo reszta pewnie będzie taka sama, jeżeli chodzi o animację, tylko ma zmienione kolory. Więc jeżeli, moi drodzy, kupicie go podczas pierwszego miesiąca razem z tymi pinsami, no to będzie razem z pinsami, z chyba emotką znaczy z no, profilową taką ikonką oraz ze sprayem, no to będziecie mieli za 299 te wszystkie rzeczy i potem będzie do dokupienia za 49 gemów kolejny kolor, więc będziecie mogli sobie jeszcze dokupić oba kolory kolejne za 49 gemów jeden i za 49 gemów drugi. No i moi drodzy, ten skin on sobie wychodzi 7 października, więc trzeba będzie trochę poczekać. 7 października, moi drodzy, wychodzi ten skinek. No i dobra, przetestujmy go, zobaczymy, jak się nim pyka tutaj, bo myślę, że on może być mocny, skoro aż tyle kosztuje. Ja oczywiście, no jak wiecie, nie przepadam za bardzo za Mortisem, Czy ataki ma jakieś spoko? W sumie ciężko jakieś kozackie ataki mu walnąć, bo to jest Mortis, on się tylko przemieszcza, więc ciężko jakiś mocny atak mu walnąć, ale no takie, bym powiedział, piorunowe trochę te ataki, wiecie, że takie coś niebiesko-żółte. Sprawdźmy sobie jego, moi drodzy, nietoperze, one powinny fajnie wyglądać. O kurde, nie ma w ogóle nietoperzy, tylko jest taka kula. No tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Sprawdźmy sobie jeszcze raz. Taka kula po prostu leci. No spoko, spoko. Nie najgorszy, chociaż ja bym nie wydawał aż tyle gemów na niego. Wydaje mi się, że nie jest aż tego warty. Nie wiem, każdy sobie może kupować co chce. Mi się on jakoś specjalnie nie podoba. No i przejdźmy sobie jeszcze do ostatniego skinka, moi drodzy. Jest to skinek do, jak wiecie, naszego fajnego Squeak'a, więc sobie przejdźmy do niego i mamy księżycowy królik Squeak, moi drodzy. No i to jest właśnie ten skin, którego możecie wygrać za darmo. Wystarczy wbić na mój kanał Panda, zostawić suba i napisać komentarz pod postem, który się wyświetli już teraz. W sumie jak oglądacie ten odcinek, to post powinien być, więc zasubskrybujcie kanał i zostawcie komentarz pod postem na moim kanale i dzięki temu będziecie brali udział w losowaniu o tego skinka. Wyniki będą na pewno podane tam pod postem oraz będą też wyniki na moim Instagramie, więc na Instagrama również zapraszam. Ataki ma dosyć ciekawe, nie najgorsze, fajnie wygląda, jak to wybucha, taki śluz jakby jest i taka jakaś gwiazdka też, no w miarę spoko to wygląda. Sprawdźmy sobie ulcika, bo myślę, że on też może być ciekawy. Leci taki królik i takie same ataki jak zwykłe, więc nie najgorszy skin oczywiście będzie, moi drodzy, również do kupienia, będzie kosztował 49 gemów, ale nie musicie kupować, bo możecie go wygrać u mnie na kanale, wystarczy wbić na kanał Pandow i zostawić suba, więc gorąco wszystkim polecam i życzę wam powodzenia w wygrywaniu tego losowania. Dobra, moi drodzy, więc jeszcze mogę wam tutaj dopowiedzieć, że będziemy mieli srebrne, złote skiny do Otisa, Squeaka, Byrona, Griffa, Edgara. Nowe gadżety do Griffa i Baza oczywiście, które będą troszeczkę zmienione. Będzie do Griffa Coin Shower i tam będzie także kolejny jakby atak Griffa będzie miał 33% więcej tych coinsów wyrzucanych, więc po prostu ten atak będzie trochę dłuższy i będzie mógł zadawać trochę więcej damage'a. A jeżeli chodzi o Baza, no to jego nowy gadżet będzie polegał na X-Ray Shades, tak on się będzie nazywał po angielsku. I będzie to tak działało, że Buzz będzie widział jakby w krzakach przez 12 sekund, więc też spoko, kolejny już gadżet, gdzie jakaś postać będzie widziała w krzakach, więc fajnie. No i będą oczywiście jakieś nowe pinsy, spraye, to wiecie, bo widzieliście też, moi drodzy, Brawl Talka, będzie nowy tryb, będzie to ostatni żywy, który widzicie w tym momencie, właśnie taki, gdzie trzeba będzie bronić 8-bita, spoko to moim zdaniem może być, więc to na pewno sobie przetestujemy, jak wyjdzie już ten tryb i będzie odcinek na kanale Panda, więc tam zapraszam, bo tam będą się pojawiać odcinki z Brawl Stars. No i myślę, że to by było na tyle z tego odcinka, jeszcze są jakieś balance change i tak dalej, zmiany w tych gearsach itd. Itp., ale myślę, że nie ma co omawiać tego, bo I tak każdy zobaczy, jak to będzie wyglądało już w gierce, więc nie będę wam tam tłumaczył, że ceny tych gearsów się będą zmieniać, zmieniają to, że teraz inaczej będą te levele i tak dalej, i tak dalej. Zresztą kto oglądał Brawl Talka, ten wie, a później jak już wyjdzie gierka, to i tak każdy ogarnie, jak to będzie działało, więc moi drodzy, to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, wbijajcie na mój kanał Panda Off i tam polecam wam zasubskrybować go, ponieważ... Aha, utracono połączenie. No dobra, polecam tam wbijać, bo tam będą kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć!